Witam serdecznie, jestem eZoja, mam na imię Ania i zapraszam Cię na świece intencyjne. Tak, niebawem pełnia, 16 w sobotę, w godzinach wieczornych. Kolejna pełnia przed nami. Palimy świece intencyjne i przychodzę do Was z propozycją, że mogę za Was to uczynić. Wystarczy wpisać się w formularzu, który jest tylko pod tym filmikiem, w opisie pod filmikiem i tylko i wyłącznie tam zbieram Wasze chęci wzięcia udziału właśnie w takim rytuale palenia świec intencyjnych. Ilość świec intencyjnych dowolna. Możecie przychodzić do mnie z prośbami na 4 intencje i wtedy każda intencja ma swoją świecę na miłość, na pracę, na zdrowie, na wasze marzenie. Kto z jakim intencją przychodzi do mnie. Każda intencja będzie miała swoją świecę. Co jest dla mnie ważne, żeby pamiętać wpisać swoje datę urodzenia, swoje imię i nazwisko i przesłanie w formie dokonanej. To jest bardzo istotne. Jeżeli gdzieś coś będą jakieś błędy czy nie przeoczenia z Waszej strony, ja będę czyniąc palić świece intencyjne dla Was, zmieniać formę na formę dokonaną, gdyby gdzieś tam, gdzieś przez pomyłkę było nie tak wpisane. Przykładowo, mam w formularzu napisane, że jak wpisać i będzie wyjaśnione też. Wpisuję swoje imię, nazwisko i ja, imię, nazwisko, urodzony dnia tego i tego, jestem przykładowo szczęśliwą posiadaczką pięknego domu przy lesie. I to jest jedna intencja. Może być tych intencji kilka. Umieszczacie chęć wyrażania, chęć palenia, zgody takiej przeze mnie świec waszych intencyjnych. Jest to odtorowanie drogi energii waszym w intencję w stronę, którą chcielibyście, żeby się spełniło, bo będzie odtorowanie tego i puszczenia, jakby pchnięcia takiego w stronę, w którą to powinno podążać. Pamiętajcie, że to tylko nie jest dżin z lampy, nie ma pstryk i się dzieje według waszych spełnień, marzeń, samo się dzieje. Jeżeli twoim marzeniem jest wygrać w totolotka, to nie to, że wysyłasz do mnie przesłanie, intencje, żeby zapalić wygrałem, nie wiem, milion w totolotka, po czym siadasz w fotelu i czekasz, aż ten milion do ciebie wleci. Trzeba grać dalej. Nie wolno zaprzestawać swoich działań w tym kierunku idących pragnień i marzeń i waszych intencji. Tak samo i do mnie, jeżeli przychodzicie z intencją, działajcie, idźcie w stronę, którą byście chcieli, żeby się ziściło, żeby się spełniała wasze marzenia i intencje. Ja jestem wspomagaczem, ja nie jestem dżinem z lampy. Ja odtorowuję i popycham energię w stronę, której powinny iść. Zatem reszta naprawdę w waszej mocy, w waszej energetyce. Ja jestem waszym podporą i wsparciem.
Po uiszczeniu informacji, przesłania, wypisania formularza oczekuję też dowolnej wpłaty. Nie mam tutaj cennika, kto komu ile w duszy gra. Może być to kwota minimalna, może być maksymalnie ile, na ile Was stać, zwyczajnie po prostu po ludzku, ale bym chciała, żeby była to taka wymiana energetyczna. Ja dla Was czynię, Wy dokonujecie wpłaty. Co jest ważne, nad każdą intencją, nad każdą osobą pochylam się indywidualnie. Jest na świece ryte Wasze imię i nazwisko, Wasza data urodzenia. Skupiam się bezpośrednio, wypowiadam intencje w Waszym imieniu, odtorowuję. Palę też liść laurowy, dla każdego jeden listek. Odpalam taką świecę, mówię swoje regułki, swoje rytualne czary-mary, ale też i wspomagam przy pomocy anielistych, Waszych opiekunów również. Dla Waszego dobra, nic przeciwko Wam, żeby była jasność i klarowność. Czynię tutaj, aby poszło w Waszą stronę pozytywnie i do przodu. Więc jeżeli tylko czujesz taką potrzebę, sposobność, nie masz czasu, żeby samemu palić świece intencyjne w pełni, nie masz odpowiednich warunków, nie chce ci się zwyczajnie, możesz do mnie napisać, służę pomocą, po to tutaj ja jestem, aby Was tutaj wspierać, aby tutaj palić dla Was też świece intencyjne, więc zapraszam serdecznie. Oczywiście zbieram Wasze formularze chęci i intencje do godziny południowej, do 12 w sobotę, a w godzinach wieczornych będę dla Was palić świece. Oczywiście 2, 3, 4 zdjęcia będą wrzucone na media społecznościowe, żeby była jasność, że było czynione w Waszym kierunku, w Waszą stronę. No i niech się dzieje, niech się spełnia. Pozdrawiam serdecznie, Wasza eZoja.